Pierwsza tercja rozpoczęta dobrze, dużo sytuacji, ale brakowało chyba tej skuteczności.
Zgadza się, no na pewno tak jak wcześniej mówiłem, że musimy troszkę podpracować, strzelać celnie w takich meczach. Jeden gol i może zaważyć na zwycięstwie, bo gdyż są dwie wyrównane drużyny.
No właśnie, jeden gol, taki błąd, można powiedzieć, z waszej strony i prawie zadecydował o spotkaniu całym.
Zgadza się, no tak jak mówię, po raz kolejny słabo gramy w przewagach, na pewno coś musimy zmienić, więcej strzelać, więcej robić zagrożenia, bo, bo, bo przewagi są bardzo ważną rzeczą w hokeju przy tak wyrównanych drużynach.
Strzelona bramka w końcówce meczu dała wam chyba powiew optymizmu. W dogrywce też było blisko, ale jednak się nie udało.
Zgadza się, bramka zawsze tak motywuje bardziej nas, to uwierzyliśmy, że, że, że możemy ten mecz wygrać po prostu. Niestety stracona na dwadzieścia sekund bramka w dogrywce i nie doczekaliśmy się karnych, a tam mogło być różnie. No, no cóż, przegraliśmy. Musimy przeanalizować, odpocząć i w poniedziałek zacząć trenować, bo w piątek kolejny mecz.
No właśnie, jaki plan na to spotkanie?
No musimy grać swój hokej, to co nas trener narysuje, prze, musimy to wykonywać w stu procentach, więcej strzelać, więcej jechać na bramkę po prostu, bo, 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 bo mało, mało goli teraz w tych dwóch meczach strzelaliśmy, a w Krakowie również bardzo mocna drużyna i też będzie ciężko strzelić jakąś bramkę. Dlatego trzeba też pracować na bramkarzu i, i strzelać. Nie?